Kochani, tak oto wyglądają przebiśniegi. Dzisiaj mamy dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty pierwszy luty. Tamte już też praktycznie wychylają się. Także no pięknie. Wreszcie mamy wiosnę. Tutaj podobnie. I tam przy tych poidełkach dla różnych zwierzątek, które tak o też za moment będą kwitły. Czyż nie pięknie? Super. A tutaj cebulice i najprawdopodobniej krokusy z tego co widzę, ale one ich jeszcze nie widać. Tu już powolutku wychodzą krokusy. Natomiast tutaj mamy przylaszczkę. Taka licha roślinka, prawie nie ma już listków. Pierwsze wyrosną kwiatki. W każdym bądź razie z tej rośliny. Zobaczcie, kochani, ziemia jest mięciutka, pulchniutka i nie jest w ogóle zmrożona. Więc już niedługo będzie można tutaj wejść i coś robić. Cebule wyglądają tak. Pięknie zaczynają wyrastać. Niewiele się zmieniło od ostatniego razu, ale było kilka dni mrozu, więc to być może było spowodowane właśnie tym. Tutaj te roślinki wyrastające w tym miejscu to jest nic innego jak irys bezbródkowy. Najwcześniejsza odmiana iryska. Tu mamy jedną kępkę, natomiast tutaj dalej, o tu mamy drugą kępkę irysa bezbródkowego. Roślinka jest niewielka, ma około dwudziestu centymetrów. Bardzo ładnie i wcześnie kwitnie. Mam tu odmianę różową i niebieską. Także czekamy. Podejrzewam, że będzie kwitła gdzieś końcem marca, początkiem kwietnia. Także dość szybko. Jeżeli będzie cieplej, może nawet zakwitnąć o dwa tygodnie wcześniej. Tutaj natomiast te roślinki drobne, które widać, to nic innego jak roszponka.
Roszponka, która sama mi się rozrasta i której mam w ogrodzie sporo w tym roku. Jestem akurat z tego bardzo zadowolona, bo lubię te roślinki. One są bardzo niewielkie, wyrastają bardzo wcześnie, szybko się rozrastają, rozsiewają. Nie trzeba ich praktycznie, raz wsiane będą zawsze. Wystarczy tylko pozwolić im się wysiać. Widzicie? Piękniutkie. A tu, kochani, spójrzcie, co ja znalazłam. To jest nic innego jak jajeczka ślimaka. Także widzicie, leżały sobie pod takim kawałkiem drewna. Także przy walce ze ślimakami ważne jest, aby właśnie sprawdzać takie miejsca i zostawiać je odkrytym. Wtedy ptaki wybiorą jajeczka. A tutaj mamy, a tu mamy jagodę kamczacką. Jak widać, mimo chłodów już ma dość ładne pąki. Cebuli natomiast mimo ostatnich przymrozków nic, nic się nie stało. Jest bardzo, bardzo ładna. I od mojego ostatniego filmu z cebulami w tle, to nawet bym powiedziała, że odrobinę urosła. Także jak widać, zobaczymy, aż jestem ciekawa, jakie będą zbiory. W moim ogrodzie są też części ogrodu takie troszeczkę, można by było powiedzieć, zaniedbane. A mianowicie wśród takich tuj jest sobie taki skalniaczek porośnięty bluszczem. Z drugiej strony mamy bukszpan, który jest w ogóle nieprzycinany. Ma jakieś dwadzieścia sześć lat, pięć, sześć. Nieformowany. Nad nim jest leszczyna, która pięknie kwitnie.
Jak okno na świat. Leszczyna wymaga przerzedzenia. Miałam wyciąć te starsze, starsze konary i zostawić tylko te młodsze, ale, ale, ale jednak po obejrzeniu kilku, kilku filmów o uprawie leszczyny i przeczytaniu paru artykułów stwierdziłam, że te starsze gałęzie po prostu przytnę. Natomiast jeśli chodzi o te młode, to w większości je usunę, by nie zagęszczały krzewu. Tym bardziej, że ten krzew bardzo zagęszcza się do środka. I zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście ten bluszcz pnący się, pnący się po tym konarze też będę musiała usunąć.
Kochani, a dzisiaj pokażę Wam aktualizację pogodową. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego lutego. Minęło tylko kilka dni. A tak to wygląda. Choćbym chciała zrobić cokolwiek, to nie jestem w stanie. Śnieg równiusieńko zasypał ogród. Ale tak po prawdzie to dobrze, bo jednak do kwietnia daleko. Woda potrzebna, a i rośliny niedobrze by się wcześniej pobudziły i zakwitły, bo moglibyśmy znowu odnieść porażkę, jeśli chodzi o owoce. Tak więc dziękuję za oglądanie i do następnego razu w moim miejscu na ziemi. Pa, pa!